Okej, cześć. To słuchaj, zobacz. To teraz zobacz, co się udało mi zrobić. Zupełnie przypadkiem. Tak, jaka to jest cudowna gra. Co tu się dzieje? Coś się zawiesiło? O, okej, jest okej. Okay. Przede wszystkim znalazłem artefakt Tough Bandages, który sprawia, że kiedykolwiek discarduję kartę podczas swojej tury, dostaję trzy bloku. No i tam jakieś inne jeszcze, tam, że mam dodatkowe karty, to jest fajne, że jak nie mam kart w ręce, to dociągam, no ale nieważne, to jest kluczowe. Kluczowy jest ten artefakt, który sprawia, że dostaję trzy bloku za zdiskardowanie karty. I teraz co się dzieje w talii? W talii dzieje się tak. Co jest? No kurde. Czasami to sterowanie... O. W, talii, w talii dzieje się to, że mam tak. Przede wszystkim mam dwie takie, dwie takie karty. Są, są zupgrade'owane i są za zero. Discarduję rękę i ciągnę tyle kart, ile miałem. Więc, więc za każdym razem, jak to robię, od razu się dzięki temu artefaktowi za, za każdą discardowaną kartę mam trzy bloku. Yy, mam dwie takie karty zupgrade'owane, które jak discarduję, dostaję dwie many za discardowanie ich. Mam takie, że yy, ciągnę dwie karty i dostaję manę. Tu też, że ciągnę jakieś karty, ciągnę kartę, discarduję kartę. Tu mam takie, że kosztuje o jeden mniej za każdą zdiskardowaną kartę. Generalnie mam dużo rzeczy, które discardują karty, za to dostaję blok i się tak, żeby się i to, że mogę całą rękę wymienić. No i tak się przyciągam przez talię. I teraz zobaczymy, jak to sobie poradzi tutaj z wrogiem jakimś. Którą drogę, jakąś sensowną. Czekaj, tu jest ciach, znak zabitania, trzech wrogów, ognisko i elita. Dobra, to wygląda sensownie. Idę tędy. I teraz zobaczymy. To trochę czuję teraz napięcie przez to, że jestem na streamie, ale tak. A, i to mam jeszcze zupgrade'owane, że jest Innate, że zawsze z tym zaczynam. To jest spoko, bo dostaję Shiva co turę nowego. I teraz tak, to, to tym mogę zrobić, że dosta- dam dziesięć. Okej, że dam dziesięć damage'u wszystkim wrogom i zdiskarduję losową kartę. Spoko. I wymieniam wszystkie. Wymieniam wszystkie i dostanę za to też bloki. Bum, bum, bum. dwanaście bloków już mam, za nic. Yy, to kosztowało o jeden mniej za każdą diskardowaną kartę, czyli to zada osiemnaście damage'u. To powiedzmy temu. A, on mi oddawał, to trochę nie było mądre, no ale dobra. Yy, temu dam weak. I, te, i jeszcze czternaście damage'u, trochę to bez sensu zrobiłem. Tak na hura. Tak, discard i dobieranko non-stop. Dobra. A, teraz jeszcze dociągnę kartę, bo mam ten artefakt, który sprawia, że jak nie mam karty, to ciągam kartę. I to jest za zero, dociągnę dwie karty i dostanę jeszcze, jeszcze manę. Boom. I tym osiemnaście damage'u. Yy, to może temu dam. I tego zabiję. dziewięć o.
Nie, nie zabiłem. No dobra. I to zdiskarduję i za zdiskardowanie dostaję dwie te. Boom. sześć damage'u. Trochę nie patrzyłem przez to, że oni mi oddają tymi tornami, no ale spoko. Tym osiem bloku dostanę i dociągnę nową kartę, bo dostaję kartę z tego artefaktu. Boom. I dociągnę kartę, bo z artefaktu. Acrobatics trzy karty. Boom, boom, boom. Zdiskarduję to, bo mi niepotrzebne. To jest wszystko pierwsza tura. Nie ma P L wersji, nie. Sprawdzałem. Tutaj tym, boom. Dwie karty, boom, boom. Pięć bloku i dwie karty. Boom, boom. Boom. Jedna tura. Nawet nie skoń-, nawet nie, nie skończyłem tury. Zajebista jest Natalia, co nie? <laughs> Nawet to chyba po raz pierwszy mi się udało. I to na pierwszej walce w trzecim akcie, że nawet nie, nie musiałem, nie musiałem kończyć swojej tury. No to wywalę, bo to Intangible może przydać się na bossa. I to jest coś, co, na co mi Kowal zwrócił uwagę, ale to, co też odkryłem już wcześniej, że jest taki moment w tej grze, że właśnie kiedy się kumasz, że nie warto brać każdej karty. Ja teraz już nie biorę. Jeżeli, nie, jeżeli coś mnie discarduje, ta talia już działa dobrze i jak sobie wezmę teraz dodatkową kartę, która w niej nie gra, to mi tylko utrudni dobieranie dobrych kart. A ja muszę tu jak najwięcej mieć discardowania, bo za discardowanie dociągam kolejne, yy, za discardowanie, bo ten, przede wszystkim kluczowy jest ten artefakt, który mi ładuje blok za discardowanie, plus yy, to, że dobieram kartę, jak nie mam żadnych kart i to się może tak kulać, kulać, kulać. Spróbuję jeszcze raz teraz może trochę bardziej myśląc. Nie, nic z tego nie biorę. A tutaj mam znak zapytania. Talia na pancerniku. Tak, to, to budowanie siły też jest fajne, tak. Dobra, stracę cztery max H P, trudno. Za bardzo mi dobrze działa ta ta. Dobra, teraz jeszcze raz zagram na tym streamie. Yy, może teraz trochę bardziej, ale w sumie dobrze wyszło wtedy. Ale teraz, żeby jeszcze raz pokazać tak bardziej myśląc, to warto rzucić, bo to daje mi co, co turę za zero atak. I teraz tak, przede wszystkim ona daje mi dziesięć ataków, więc na początku warto pomyśleć o bloku. Yy, tak naprawdę mogę... No to to jest tam trzy karty ciągle, discarduję jedną. Więc od razu dostaję dwa bloku za to. I za discardowanie tutaj Tactician. Jeżeli ta karta jest discardowana, dostaję dwie many. Więc boom. I jeszcze mam zysk z tego, że discardowałem. Dodatkowa mana. Tutaj proszę. Do jedno, jedno ten i dwie karty. Boom, boom, boom. Yy, trzy karty discarduj, trzy, cztery, pięć, żeby nie, nie pociągnąć tyle, żeby... No dobra, kolejne dwie. I discarduję...
Co mi się... O, to i znowu i kolejne dwie many za discardowanie tego. Yy. I teraz... I teraz jak z tym... To mi cztery wystarczą. Discard a card. O, dobra, to znowu mi doda. Bo też mam jeszcze coś takiego, że za discardowanie... Co mi się nie przyda? Że za discardowanie kart cena tego spada o jeden za każdą discardowaną kartę. To też się kombuje z tym wszystkim. No dobra, no to osiemnaście od tego, osiemnaście od tego i cztery karty. Już mam siedemnaście na bloku. No to nowa ręka. Zium, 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 zium. Eee... No dobra. Tym, boom, draw a card, discard a card i skończę swoją turę, ale nie, bo jeszcze dociągnę karty. Teraz z artefaktu za brak kart. Ale nie mam już many, więc tym razem skończę tę turę. Ale kończę twoją to, tą turę, mając trzydzieści pięć na bloku i zadałem mu, i zostało mu dwadzieścia osiem z dziewięćdziesięciu czterech. Także no ładnie się kula ta talia. Naprawdę jestem zadowolony z tego. Tak, blok mi się nabija za discardowanie kart, to cały czas. O, i tutaj ten, ten shift dostałem z tego, co rzuciłem najpierw. Tu cały czas discarduję karty. Za, za discardowanie kart dostaję manę i... I, i blok. No nawet mogę sobie po prostu za, za zero, to kosztuje zero, wymieniam tym rękę za każdą discardowaną kartę, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kart. Za każdą kartę jest trzy bloku, czyli osiemnaście bloków teraz wejdzie. Bum, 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 bum. Za darmo. Zium, zium, zium. To jest kompletnie niepotrzebne. I właśnie to robi dzięki temu, że ta talia jest, ma mało kart. Dlatego kompletnie nie opłaca mi się już dobierać dodatkowych kart do niej, jeżeli one nie współgrają z jej konceptem, bo, bo tylko, bo właśnie to jest ważne, że ona się, ona się w kółko przeciąga cały czas to sama. Pięć mu zostało, no to nara. No trzeba, kurde, jestem z siebie bardzo dumny, <laughs> że udało mi się. I znowu. Nie, nie. O, to jest Dagger Throw Plus. Te, o, te dwie akurat pasują, bo ta discarduje kart, ciągnie discarduje, a ta ciągnie dwie. To ta, ta jest nawet lepsza dla mnie. Bo z damage'em to ja nie mam problemu, a czasami się potrafię... Tylko właśnie ja nie wiem, czy mi jest, czy mi jest potrzebna jakakolwiek karta dodatkowa. Czy to nie jest już dobre takie, jakie jest? Czy, czy jak wezmę dodatkową kartę, to czy nie ryzykuję trochę, że zepsuję ten... Ale akurat no, dwie karty dociągnięcie... Nie, wezmę, bo to czasami ona się, czasami się potrafi zaciąć, a właśnie, tylko że ona nie disk... Le, lepsza ta, lepsza ta, bo discarduje. Biorę tą. Bo ciągnie i discarduje, a discardowanie jest ważne.
Mm, no to może jeszcze jednego ludzika spróbuję. Dobra, ostatni ludzik i kończę. I kończę i, i już ewentualnie będę sobie grał sam. A, te są, te są wredne, bo je trzeba trochę tak naraz zabić. Bo tutaj jeżeli jeden, jeżeli jednego zabiję, ale pozostałe są, to on po dwóch turach wróci. Dobra. Yy... Mm, mm. Dobra, dwie karty, zium, zium. O. Yy. Tutaj draw i discard. To, to zdiskarduję, bo za to dostanę dwie many za zdiskardowanie. W ogóle te karty zajebiście pasują do tej talii. I to, że mam dwie takie, udało mi się zdobyć i jeszcze je zupgrade'ować obie, że, że dostaję za discardowanie ich manę, to jest zajebiście, zajebiście przydatne tutaj. Mm. No ale chyba się zatnę teraz już, niestety. Ale mam tyle obrony, że, że powinienem to przeżyć. Eee... No dobra, tego sobie osłabię. I tak będę im porówno ten damage dawał, żeby jak najrówniej to szło. Dobra, to czternaście temu. I niech im będzie. No nie zawsze tak jest niestety, że się cały przeciągnę, ale na ogół mam, no nawet jeżeli się nie przeciągnę, to na tyle stabilną sytuację, że... O, dobra. Coś teraz znowu nie, nie, nie wyszło dobrze. Trochę... Ale tym discarduję kartę, więc trochę, yy, no, zapysz, zapyszyłem. Bo mam tylko jedno... O, to, a nie, tym discarduję i tym discarduję. Dobra, tym discarduję po prostu jeden blok i discard. Tak, to mi jest niepotrzebne, to to zdiscarduję. O, i mam jedenaście bloku. I z tego będę miał dodatkowy blok. Tutaj zrobię shifciach. Yy... Ten terror mogłem użyć wcześniej, bo to daje vulnerable. Trochę nie myślę, kurde, jak, jak, jak gadam. No, ale dobra. I kupa. To może sobie użyję cztery plated armor, szesnaście mam, osiemnaście, a dwadzieścia osiem dostanę. Yy, do sobie... No dobra, w sumie. Zawsze jakiś dodatkowy armor.
Dobra, dawajcie mi nowe karty. No, teraz, teraz coś z tego wyjdzie. Teraz coś z tego wyjdzie, bo się najpierw przyciągnę i dostanę manę dodatkową za to, że się przyciągnę. Teraz dobiorę dwie karty i dostanę dodatkową manę. Teraz biorę dwie karty i dostanę dodatkową manę. No, no nie zawsze to, nie zawsze się tak idealnie dociągnie, jak było widać w pierwszej turze, ale... Ale teraz jest, teraz jest super znowu. Trzy karty, discard jednej. Discarduję tą, która mi daje manę. Dodatkową manę, mam już osiem many na tym etapie. Chciałbym zauważyć. Tu dwanaście i pociągnięcie karty i zdiskardowanie karty, co daje mi dodatkowy pancerz. Mam już dwadzieścia jeden pancerza. Tutaj blok i dwie karty. Eee, tutaj Dagger Throw dziewięć damage'a, pociągnięcie karty i zdiskardowanie karty, to jeden Calculated Throw może, albo nie, albo no w sumie bez różnicy. Bo i tak teraz leci leci Calculated Gamble nowy, zium, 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 nowe karty. Jeszcze weszedł damage za, za to, że co trzy, co trzy skille wszyscy dostają pięć damage'u. Tutaj ciach i wszystko martwe. Elegancko! <laughs> Tak, maszyna odpaliła. No właśnie, nie zawsze maszyna, czasami się zdarza, że maszyna nie odpali, ale o, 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 to jest zajebiste. To jest, ten akrobatik jest super, to biorę bez w ogóle, bez dwóch zdań, bo to jest super dobra karta do tego. Trzy ciągnę, więc yy, większa szansa, że się maszyna napędzi i jeszcze jest discard. No dobra, dobra, bo yy, <laughs> to kończę, ale tak, no chciałem pokazać, no ja jestem bardzo z tego zadowolony, bo yy, pierwszy raz jak przeszedłem do końca, to przeszedłem taką talią, ale bez jakiegoś kombosa, taką po prostu dobrą, stabilną talią, którą mi się dobrze grało. A coś takiego jak tutaj mi wyszło, żeby mieć taką właśnie maszynę, która, yy, która się przeciąga i, i, i generuje sobie bloki do tego i yy, no jest po prostu kurna fantastyczna sprawa. No ten artefakt tu zajebiście, zajebiście robi ten, no mówię, to jest yy, to jest cały tutaj yy, no napęd tej maszyny. Dobra. Yy, wiesz co, po trzecim akcie się kończy grę. W sensie dostajesz już taką informację, że tam napisy lecą i to jest jako ukończenie gry zaliczone, ale później jeszcze czytałem, że jak już się, chyba jak się wszystkimi ludzikami przejdzie, to coś tam się zrobi jeszcze, to się jeszcze jakiś czwarty dodatkowy odblokowuje, jest taki prawdziwy, prawdziwy final boss, nie? Ale, ale no. A może prze końca przejdę teraz? Nie, nie, bo ja nie mogę w taką grę grać na streamie, bo, bo jak w taką grę gram na streamie, to jest, gadam, gadam i się zgaduję i przez to nie myślę tak. Ja muszę się skupiać i, i sam grać, także będę grał dalej już sam. I także dzięki bardzo za oglądanie i dzięki bardzo za oglądanie poprzedniego streama z Destiny. Nie wiem czemu ta, ta Jest trochę ryzyko, że nie pyknie ta talia, ale na ogół pyka i jak nie pyknie w jednej turze, to pyknie w kolejnej. No z bossem, przy bossie może być ciężko. Dobra, to dzięki bardzo też i hejka.